Witam, tu Andrzej z witryny Świat Ducha. Dzisiejszy temat: sekrety udanych związków, część pierwsza. Opowiadam o tym, jak mężczyzna, który nie ma dobrych intencji, robi kłopot kobiecie. No i to tak będzie opowiadane to w osobnym pliku audio. Link do tego pliku będziecie mieć w opisie filmu. Tutaj tego, natomiast y, tam opowiadam o tym obrazku, co teraz widzicie, także sobie możecie zatrzymać i słuchać tego pliku audio. Tak niestety musi być z powodów technicznych, nie umiałem inaczej zrobić. Także to jest tak. No, kot taki przestraszony to jest na... A, nie tutaj. O właśnie. Tajemnice udanych związków, nadużycie wobec kobiety. Tutaj takiego kota macie przestraszonego. Dobra. Także zapraszam do odsłuchiwania tego pliku audio. Na razie.